Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie siódme. Rozwiąż nierówność. No i mamy sześć nierówności. W tym zadaniu skorzystamy z własności, że wartość bezwzględna z a minus b to to samo co wartość bezwzględna z b minus a oraz stwierdzenia pierwszego. No i popatrzmy, nasza pierwsza nierówność ma postać jeden minus cztery razy wartość bezwzględna z x minus dwa jest większe od minus dwa. Przekształcamy nierówność do postaci wartość bezwzględna z x minus a jest mniejsze od b. A więc popatrzmy. Najpierw z lewej strony zgubimy jedynkę, czyli od obu stron nierówności odejmuję jeden. Stąd po lewej stronie zostanie mi minus cztery wartości bezwzględne z x minus dwa jest większe, a minus dwa minus jeden to minus trzy. Teraz gubimy minus czwórkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony nierówności przez minus cztery. No i tutaj pamiętamy o tym, że mnożąc lub dzieląc obie strony nierówności przez liczbę ujemną, odwracamy zwrot nierówności, czyli po lewej stronie zostaje nam wartość bezwzględna z x minus dwa. Odwracamy znak nierówności, mieliśmy większe, zatem mamy mniejsze, a minus trzy podzielić na minus cztery to plus trzy czwarte. No i teraz odszukujemy odpowiednią część twierdzenia pierwszego. Widzimy, że mamy znak mniejszy, czyli to będzie pierwsza linia twierdzenia pierwszego. Zatem zapisujemy, wartość bezwzględna z w jest mniejsze od a. Z tego wynika, że w jest większe od minus a i w jest mniejsze od a. Zatem zapisujemy w jest większe od minus a i w jest mniejsze od a, czyli w naszym przypadku x minus dwa jest większe od minus trzy czwarte, a następnie x minus dwa jest mniejsze od trzy czwarte. No i teraz takie dwie nierówności rozwiązujemy. Pierwsza nierówność, czyli x minus dwa jest większe od minus trzy czwarte. Gubimy minus dwa, czyli do obu stron nierówności dodaję dwójkę. Stąd po lewej zostaje mi x jest większe, a minus trzy czwarte plus dwie całe to jeden i jedna czwarta, czyli otrzymujemy x większy od jeden i jedna czwarta. I druga nierówność, x minus dwa jest mniejsze od trzy czwarte. Gubimy minus dwójkę, czyli do obu stron nierówności dodaję dwa. Stąd x jest mniejszy od trzy czwarte plus dwa to dwa i trzy czwarte. No i popatrzmy. X jest większy od jeden i jedna czwarta i x jest mniejszy od dwa i trzy czwarte, czyli tak naprawdę x należy do przedziału otwartego od jeden i jedna czwarta do dwa i trzy czwarte.
I podpunkt B, nasza nierówność ma postać jeden dodać dwa razy wartość bezwzględna z x plus jeden jest mniejsze od zera. Najpierw przekształcamy naszą nierówność do postaci wartość bezwzględna z x minus a jest mniejsze od b. Czyli najpierw gubimy z lewej strony jedynkę, czyli od obu stron nierówności odejmuję jeden, stąd po lewej stronie zostaje nam dwa razy wartość bezwzględna z x plus jeden jest mniejsze, a ze strony prawej zero minus jeden to minus jeden. Gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony nierówności przez dwa. Stąd otrzymujemy wartość bezwzględna z x plus jeden jest mniejsze od minus jeden podzielić na dwa, czyli minus jedna druga. No i teraz musimy zwrócić uwagę, że odległość nie może być liczbą ujemną, zatem wartość wyrażenia wartość bezwzględna z x plus jeden nie może być mniejsza od minus jednej drugiej. Tym razem mamy nierówność sprzeczną. Podpunkt C. Nasza nierówność ma postać pięć minus dwa razy wartość bezwzględna z x plus trzy jest większe równe od pięciu. Najpierw przekształcamy naszą nierówność do postaci wartość bezwzględna z x minus a jest mniejsze równe od b. Czyli tak, gubimy najpierw z lewej strony piątkę, czyli od obu stron nierówności odejmuję pięć, stąd po lewej stronie nierówności zostaje nam minus dwa razy wartość bezwzględna z x plus trzy jest większe równe, a pięć minus pięć to zero. Gubimy minus dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony nierówności przez minus dwa. No i tutaj pamiętamy o tym, że mnożąc lub dzieląc y, obie strony nierówności przez liczbę ujemną, odwracamy jej zwrot. Czyli otrzymujemy wartość bezwzględna z x plus trzy, odwracamy, czyli mamy mniejsze bądź równe, a zero podzielić na minus dwa to wciąż zero. No i teraz x plus trzy mogę zapisać jako x minus minus trzy. Czyli tak zapisujemy naszą wartość bezwzględną i to wciąż jest mniejsze bądź równe od zera. No i ten zapis oznacza, że szukamy na osi liczbowej wszystkie takie liczby x, których odległość na osi liczbowej od liczby minus trzy jest mniejsza równa od zera. No trzeba tu zauważyć, że jest tylko jedna taka liczba, której odległość od minus trzy na osi liczbowej jest równa zero i jest to liczba minus trzy. Czyli tutaj mamy jedno rozwiązanie, x równa się minus trzy. I podpunkt D, nasza nierówność ma postać wartość bezwzględna z dwa x minus osiem jest mniejsze równe od cztery pierwiastki z dwóch. Najpierw przekształcamy naszą nierówność do postaci wartość bezwzględna z x minus a jest mniejsze równe od b. Czyli najpierw z lewej strony gubimy minus ósemkę, czyli do obu stron nierówności dodaję osiem, stąd z lewej strony zostaje nam wartość bezwzględna z dwa x jest mniejsze równe od cztery pierwiastki z dwóch plus osiem. No i teraz korzystamy sobie z twierdzenia pierwszego, odszukujemy odpowiednią yy, własność tego twierdzenia po znaku nierówności. Tu mamy mniejsze równe, Czyli z twierdzenia pierwszego bierzemy drugą linię. No i mamy tutaj ją przepisaną, czyli widzimy, że jeżeli mamy wartość bezwzględna z wyrażenia w mniejsze równe od a, wówczas w jest większe równe od minus a i w jest mniejsze równe od a. Czyli w naszym przypadku dwa x jest większe równe od minus i w nawiasie nasze wyrażenie, czyli cztery pierwiastki z dwóch plus osiem. Ten nawias jest potrzebny, ponieważ minus przed nawiasem zmienia nam znaki w nawiasie. I druga część, czyli dwa x jest mniejsze równe od cztery pierwiastki z dwóch plus osiem. No i teraz takie dwie nierówności musimy rozwiązać. Najpierw pierwsza nierówność, czyli dwa x jest większe równe od minus w nawiasie cztery pierwiastki z dwóch plus osiem. Opuszczamy nawias, mamy minus przed nawiasem, czyli zmieniamy znaki w nawiasie. Zatem dwa x jest większe równe, w nawiasie mieliśmy plus cztery pierwiastki z dwóch, więc po opuszczeniu nawiasu minus cztery pierwiastki z dwóch. W nawiasie mieliśmy plus osiem, więc po opuszczeniu nawiasu minus osiem. No i gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony nierówności przez dwa. Stąd po lewej zostaje nam x, jest większe równe. No i teraz dzielimy minus cztery pierwiastki z dwóch podzielić na dwa to minus dwa pierwiastki z dwóch, a minus osiem podzielić na dwa to minus cztery. I druga nierówność, czyli dwa x mniejsze równe od cztery pierwiastki z dwóch plus osiem. Gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony nierówności przez dwa. Stąd x jest mniejsze równe od cztery pierwiastki z dwóch podzielić na dwa to dwa pierwiastki z dwóch i osiem podzielić na dwa to cztery. No i teraz popatrzmy, otrzymaliśmy dwa przedziały. Najpierw x jest większy od tej liczby ujemnej, a następnie x jest mniejszy bądź równy od tej liczby dodatniej. Większy równy tutaj mamy oczywiście, czyli przedział obustronnie domknięty. Zatem x należy do przedziału obustronnie domkniętego od minus dwa pierwiastki z dwóch minus cztery do dwa pierwiastki z dwóch plus cztery. Podpunkt E. Nasza nierówność ma postać wartość bezwzględna z minus x plus cztery minus sześć jest większe od minus siedmiu. Najpierw przekształcamy nierówność do postaci wartość bezwzględna z x minus a jest większe od b, czyli najpierw tutaj mamy wartości bezwzględnej plus cztery, czyli zapiszę sobie to jako minus x minus minus cztery. Resztę przepisujemy, czyli minus sześć jest większe od minus siedmiu. Teraz korzystamy z tej pierwszej własności na początku zadania, czyli wolno nam tutaj te liczby zamienić miejscami, czyli otrzymujemy minus cztery odjąć minus x.
Resztę przepisujemy. No i popatrzmy, dwa minusy dają nam plus, czyli mamy minus cztery plus x. No i teraz zamieniam miejscami, dodawanie jest przemienne, czyli otrzymujemy x odjąć cztery. Minus sześć jest większe od minus siedmiu, cały czas przepisujemy. Teraz gubimy minus szóstkę, czyli do obu stron nierówności dodaję sześć, stąd po lewej zostaje nam wartość bezwzględna z x minus cztery jest większe, a minus siedem plus sześć to minus jeden. No i teraz zobaczmy. Wartość wyrażenia x minus cztery w wartości bezwzględnej zawsze jest liczbą nieujemną, ponieważ to odległość, czyli na pewno jest większe równa od zera. Zatem nierówność wartość bezwzględna z x minus cztery jest większe od minus jeden jest prawdziwa dla dowolnej liczby rzeczywistej x. Jest jej zbiorem rozwiązań jest zbiór liczb rzeczywistych. I ostatni podpunkt, podpunkt F. Nasza nierówność ma postać pięć dziesiątych razy wartość bezwzględna z dwanaście x minus siedem minus dwa i pięć dziesiątych jest większe od zera. Najpierw przekształcamy nierówność do postaci wartość bezwzględna z x minus a jest większe od b, czyli najpierw zgubimy sobie z lewej strony minus dwa i pięć dziesiątych, czyli do obu stron nierówności dodaję dwa i pięć dziesiątych. Zatem po lewej stronie nierówności zostaje nam pięć dziesiątych razy wartość bezwzględna z dwanaście x minus siedem jest większe, a po stronie prawej zero dodać dwa i pięć dziesiątych to dwa i pięć dziesiątych. Teraz gubimy z lewej strony pięć dziesiątych, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony nierówności przez pięć dziesiątych, stąd po lewej stronie zostaje nam wartość bezwzględna z dwanaście x minus siedem jest większe, a po stronie prawej dwa i pięć dziesiątych podzielić na pięć dziesiątych to pięć całych. No i teraz odszukujemy odpowiednią część twierdzenia pierwszego. Widzimy, że mamy tu znak większy, czyli korzystamy sobie z tej części. Wartość bezwzględna z wyrażenia w jest większe od a, wówczas w jest mniejsze od minus a i w jest większe od a. Czyli w naszym przypadku dwanaście x minus siedem jest mniejsze od minus pięciu i druga nierówność dwanaście x minus siedem jest większe od pięciu. No i takie dwie nierówności rozwiązujemy, czyli najpierw dwanaście x minus siedem jest mniejsze od minus pięciu, gubimy minus siedem, czyli do obu stron nierówności dodaję siódemkę, stąd po lewej stronie zostaje nam dwanaście x jest mniejsze, a minus pięć plus siedem to plus dwa. Gubimy dwunastkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony nierówności przez dwanaście, stąd po lewej stronie zostaje nam x, jest mniejsze, a dwa podzielić na dwanaście to inaczej dwie dwunaste. Po skróceniu tego ułamka przez dwa otrzymujemy jedną szóstą.
I druga nierówność, czyli dwanaście x minus siedem jest większe od pięciu. Najpierw gubimy minus siódemkę, czyli do obu stron nierówności dodaję siedem. Stąd po lewej zostaje nam dwanaście x jest większe, a pięć plus siedem to dwanaście. No i gubimy dwunastkę, tu mamy mnożenie, zatem dzielę obie strony równania przez dwanaście. Stąd x jest większe od dwanaście podzielić na dwanaście to jeden. No i popatrzmy, otrzymaliśmy dwa przedziały. X jest mniejszy od jednej szóstej, czyli inaczej mówiąc x należy od minus nieskończoności do jednej szóstej otwarte. I drugi przedział x jest większy od jeden, czyli inaczej mówiąc x należy do przedziału od jeden otwarte do plus nieskończoności. Bierzemy obydwa rozwiązania pod uwagę, czyli tak naprawdę w tym przypadku x należy od przedziału otwartego od minus nieskończoności do jednej szóstej, suma i przedziału otwartego od jeden do plus nieskończoności. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.